37-latek potrącony przez śmieciarkę. Nie przeżył Gliwice, 37-latek potrącony przez śmieciarkę. Nie przeżył. 37-letni mężczyzna zginął w centrum Gliwic po potrąceniu przez śmieciarkę. Do wypadku doszło, kiedy samochód cofał, jego kierowca nie zauważył pieszego, wynika z informacji policji. Rzecznik gliwickiej komendy podinspektor Marek Słomski powiedział, że wypadek miał miejsce przed 9 rano przy Aleja Przyjaźni, niedaleko ulica Zwycięstwa. Do wypadku doszło, kiedy kierowca śmieciarki cofał. W pewnym momencie kierujący zorientował się, że coś się stało, wyszedł z samochodu i dopiero wówczas zauważył, że doszło do potrącenia, opisywał policjant. Ofiarę wypadku próbowali reanimować strażacy, którzy przyjechali na miejsce, jednak obrażenia były zbyt poważne. Potrącony mężczyzna miał 37 lat. Na miejscu trwają oględziny. Pracują tam wszystkie służby, m.in. policjanci i prokurator, którzy ustalają dokładne okoliczności wypadku. Kierowca śmieciarki był trzeźwy.